Halo, halo, dzień dobry, z tej strony ponownie ja po długiej przerwie i powiem tak, bardzo dobry powrót do nagrywania, ponieważ miałem już fajne nagrywki, tylko że zamiast pewnej karty postanowiłem wziąć tego dziada, który mi cały czas wylatuje. Tak, głównych LR-ek żadnej nie mam, więc spokojnie, nie oczekujcie showcase'a. No i to wygląda w ten sposób aktualnie, że no bidę trochę z tymi summonami, jeżeli chodzi o nowe karty. No ale cóż, nie o to w tym chodzi. Mianowicie chodzi o to, że robimy showcase tego AGL Zamasu, który jest moim zdaniem numer 1 EZA w grze. Przebija fizycznego Piccolo, Blue Kaioken Goku, Gogeta AGL, STR Cooleranu bez problemów jakichkolwiek. To jeszcze z takich dobrych EZA, no w sumie to tyle mi przychodzi do głowy. Trunksa przebija jeszcze, tego co wyszedł razem z nim. No i dobra, teraz na szybko omówię, co on tam robi w tej formie, w tej postaci. Zwiększa sobie defa na super ataku, to jest bardzo przyjemne, wiadomo, lubimy, jak jest dużo defa. I tak, tutaj atak def o 140%, Extreme Class postacie Ki plus 2, redukcja obrażeń 40%, to jest piękne, uwielbiamy redukcję obrażeń, stakowanie defa, piękne połączenie. I tak, leczy 10% HP na początek tury, leczy 20% HP na koniec tury i w następnej turze jest już, Boże, powiadomienia ze Snapa wywalone. Jest już w transformacji, więc zrobię tak, zrobię tak, włączę dźwięk z Dokkana. Pięknie. Intra są włączone, tak, wszystko jest włączone. No i dobra, lecimy. Początek widzę, że nie za ciekawy. Nie, lepiej będzie tamtego LR Int Zamasu przesunąć na tą rotację. 270 koła na start. No ale cóż, no jest to zapchane supportami, więc nie ma się co dziwić. Ale i tak bardzo miło się na to patrzy, w szczególności, że on sobie jeszcze stakuje defa i na start 3,8 miliona. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Bez additional super ataku, ale dobrze, że Cell akurat atakuje tego Zamasu, a nie Goku Blacka. No jak można zauważyć, ładnie to przytankowało, ładnie, ładnie. Ten Goku Black jest tutaj tylko dla supporta, bo jest w sumie najsłabszą kartą w tym teamie. O, sealował go! Jeszcze additional super?
Okej, łyk kabusi wleciał. No dobra, no 33 koła, no co to tam. Wcześniej wstawiłem tego fizycznego Zamasu. O, intro, to zaraz powiem.
この先を見ろ。まだ見ぬ敵を、宇宙最強。お前が誇り高きサイヤ人の血を引く者ならば、俺の息子ならば、誰にも負けることは許さん。俺、超えてみせます。目の前の敵も、父さんも。サイヤ人に限界などない。ああ、フルパワーだ。
我が姿は正義。我が姿は世界。あがめよ、たたえよ。この気高くも美しい、不死にして最強の神、ザマスを。
Dobra. No, team musiałem tak przekombinować, jeżeli chodzi o te postacie, bo niestety nowych LR-ek nie mam, a by się przydały do showcase'ów, chociażby do wbijania linków, bo już powoli nie mam komu wbijać i to jest dla mnie niby dobra, niby zła wiadomość, ale no wiadomo, o co chodzi. Także tak to wychodzi. No ale dobra. Rotacja jaką chcę, no to wiadomo, ten LR Zamasu z AGL Zamasu, bo oni mają chyba 6, tak, 6 na 7 linków, tylko Fear and Fate nie mają ze sobą, ale to jest, powiedziałbym, bardzo nieznaczący link, ponieważ to chyba zmniejsza defa przeciwnikom i daje chyba ki plus 2, coś takiego. No ale dobra. A jeszcze z takich rzeczy, jeżeli chodzi o plany tutaj, podczas nagrywania tego, to wstawię. Czemu mówię wstawię? Po prostu aktywuję Vegerota jak najwcześniej, jak się będzie dało. I będzie sobie taka rotacyjka. Także powinno się to prezentować całkiem ładnie. W następnej już turze będzie przetransformowany Zamasu, o właśnie. Pięknie Goku Black leci. Zamasu i powstaje Zamasu. Kreatywna nazwa. No i dobra. O, zapomniałem, że oni mają tyle linków ze sobą. No i tak, 393 koła defa. Moim zdaniem elegancko. Szkoda, że w pierwszym slocie nie ma ataku. A, sekundę.
Okej. Dobra, że nie ma ataku w pierwszym slocie, ponieważ omówimy sobie jeszcze teraz sobie całą kartę, żeby nie było. Zwiększa sobie atak def na superce. No i tutaj zaczynamy ciekawe sprawy. Ki plus 2, atak def 150%, Extreme Class postacie dostają ki plus 2, redukcja obrażeń 50%, dodatkowy atak 50%, kiedy robi superkę i daje dodatkową superkę, kiedy dostanie hita wcześniej. Więc no, chyba że jakieś AoE damy go, no to po prostu musi dostać hita przed zrobieniem ataku, żeby mieć tą dodatkową superkę. I oprócz tego leczy 10% HP, kiedy HP jest 90% albo mniej i leczy 10% HP na koniec każdej tury, gdzie oberwie 5 hitów albo więcej. Więc ładnie leczy i w ogóle. I teraz jeszcze musimy zobaczyć, ile on zadaje. Bo tutaj ma większość linków tych ważniejszych. Nie ma Fused Fighters i Fused Fighter i Godly Power, a to jest atak def 5% i w dodatku atak 15%, więc to w sumie może się przydać i żeby wymaksować pełni atak, to może się to zrobi. No ale dobra, tutaj jak widać 7,3 miliona <clears throat> z całkiem niezłym supportem, więc niezły wynik. Niestety nie było additionala ze hidden potentialem, co jest niestety trochę smutne. No ale dobra. Nas obchodzi tylko, jak się prezentuje. A dobra, pięknie stylował. Jak się prezentuje ten Zamasu później, bo na sam początek jest to bardzo dobra karta. O. Okej, Tamai jest w ogóle też fajnym supportem, ale mają podobnie defa, tylko że oni są na Rainbow, a Vegeta Trunks na 55%. Coś zacząłem takiego mówić. Dobra, mniejsza z tym, później wyjdę na głupa, jak będę oglądał ponownie ten materiał, czego prawdopodobnie nie zrobię, ponieważ mi się nie chce. Dobra. Ba, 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 ba. Ja chcę zobaczyć, jak ten Zamasu wyjdzie tak, nie wiem, podczas jakiejś siódmej, ósmej tury, coś takiego, żeby tak porównać z tym Trunksem, bo Trunks też mam zamiar nagrać, ale to prawdopodobnie jutro i filmik pojawi się gdzieś na wieczór. O ile się nie mylę, bo też będę jechał do dentysty. <clears throat> O, pięknie, są hity na start i już można się przetransformować, bo to można aktywować w pierwszej turze po transformacji, więc bardzo łatwy warunek, bardzo. No i dobra. Tutaj tak, 380 koła defa, dostaję supporta od tego Goku Blacka, który mam nadzieję, że nie będzie powodem mojej przegranej, bo ostatnio support, który był na jego miejscu, sprawił, że przegrałem. <laughs> No i bardzo super, o. Superka na początek to możemy właśnie zaobserwować, czego na przykład by taki Trunks nie zrobił. Mianowicie nie przytankowałby tego. Nie przytankowałby tego w ogóle, bo nie ma żadnej redukcji, ma tylko takie czyste stakowanie defa. Taka sama w sumie sytuacja jak ten. Jak GT Boysi i Buboysi z ósmej rocznicy. Widzę pewne podobieństwa, bo tutaj i tutaj. Ale tutaj ten Zamasu stakuje tego defa i niestety nie było tego superki z Hidden Potentiala, ale ten Zamasu 8,4 miliona to jest dobry wynik. Cały czas mi się język plącze. Chyba na filmiku z podsumowaniem rocznicy mówiłem, jak to się prezentuje z aktywowaniem, ale jest on na 69%, czyli bardzo dobrze. No i tutaj ten Goku Black, mam nadzieję, że jeszcze dostanie jakieś hity, bo ja dałem mu builda trochę pod uniki. <clears throat> Właśnie uniki i additionale. Okej, i ładnie. Dobra, tutaj Vegeta Trunks jeszcze się nastakują. I czy to w sumie tyle w tej turze? W tej fazie? Chyba tak, chyba dadzą sobie radę. Bo nawet ten Gowasu Zamasu po Eza zadają całkiem niezłe obrażenia. W sumie czy oni zadają podobne obrażenia co ten Vegeta Trunks w tej chwili? To jest bardzo możliwe, no ale okej. Niech robią te additionale, niech robią te additionale, niech sobie stakują defa. I tak, niech to poleci, niech to poleci, bo ja nie chcę robić jakiegoś super długiego nagrania, co będzie trwało pół godziny. Bo po prostu chciałem pokazać, jak ten Zamasu się prezentuje po kilku turach. No i tutaj pięknie, double digits. 7,4 miliona dla tej karty. Nie jest źle, nie jest źle. Trendzik jest na Rainbow. I sekundę, wypiję sobie kawę, a nie chcę, żeby było jakieś siorbanie i tego typu dźwięki przy mikrofonie, o ile by były.
Okej. O, no i elegancko. Już przeciwnik wykończony. Mam nadzieję, że w fizycznej fazie ten taki buff cell będzie już, jakby to powiedzieć, na wykończenie. Ponieważ chcę zobaczyć, jak ten Zamasu go przytankuje. 482 koła defa, 50% redukcji obrażeń. Czego tu więcej chcieć? No, nie ma mowy, żeby oberwał jakoś dużo tego sela. Okej, ładnie. Dobrze, nie wszedł unik tym razem. 8,4 miliona. Skromniutko. Jak na postać, która jest moim zdaniem bardziej pod defensywę robiona, to tak potrafi walnąć mocno. I tutaj 8,6 gwarantowany, bo dostał hity. I mam nadzieję, że znowu będzie okazja super ataku z hidden potentiala. A może? Może? Dziękuję bardzo. <clears throat> O dziwo, mimo tego, że nie jestem jakoś... nie byłem jakoś zadowolony z tego builda w hidden potencjale, to mogę go pochwalić. Bardzo ładnie się prezentuje. Jakieś te obrażenia robi, additionale robi. Od czasu do czasu jakiś unik zrobi. Bo niestety to było przed czasem, przed początkiem dawania 3 w unik każdej karcie. To był błąd. Nie wiem, jakim cudem akurat Trunks ma 3 w unik, jak w sumie chyba w tym samym momencie ich dostałem, no ale cóż ja poradzę. Dobra, teraz wyjdzie to zgodnie z planem, bo ostatnio to nie chciało. O, jeszcze Mai zestunowało. Zapomniałem, że tego Cella da się stunować. Dobra, mówiłem chyba wcześniej, że będę chciał go jak najwcześniej przetransformować i właśnie to zrobię.
ほらよ、ベジータ。くそ、1時間耐えてやる。俺はベジータとカカロットの合体、ベジットだ。そしてこれがベジットブ。
Dobra, ja wiem, że to będzie teraz takie czyste czepianie się, no ale to tylko mnie to jakoś bawi, cokolwiek, nie wiem, jak to określić. Ten active skill i takie Vegito Blue i takie no, takie goofy mi się to wydaje, no ale dobra. Nie, ja chcę później tego active skilla. Jakoś mi ten krzyk na końcu nie pasuje. Coś jest z nim nie tak. Ale dobra, mniejsza z tym. Lećmy dalej z showcase'em, a nie z krytyką karty.
Nie, nie ta karta jest dzisiaj głównym zawodnikiem. Okej. No, sekundę. Łacho, lipka, prawie 10 milionów. I myk. Ładnie. Additional. O, jak ja bym chciał jakąś z tych nowych kart. A i zgaduję, że będę musiał poczekać rok. Jeszcze się muszę zastanowić, czy ewentualnie brać tego Piccolo Int za coiny, czy próbować dozbierać red coiny na Buboysów na przykład. Ale tak patrzę, to Buboysi to troszkę mi upadli w oczach. No ale dobra. Jest rotacja, jaką chciałem, jest idealnie. No jest active skill tego Zamasu. Pięknie. Dobra, Gowasu Zamasu dają porządnego supporta. To było 70% defa i w dodatku atak 30%, kiedy wszyscy są Realm of Gods, czyli mają ofensywnego i defensywnego supporta. I uwaga, uwaga, ile się prezentuje? 559 koła defa, bardzo pięknie, pięknie grają. I myślę, że w następnej turze już przetransformuję tego Zamasu. Że powinno być ładnie. Tutaj trzeba jeszcze zapamiętać, że jest supporcik od Gowasu Zamasu, więc ta defensywa by była normalnie mniejsza, ale to chciałem sprawdzić. Double digits od tego Cella, to ja jestem zadowolony. Co prawda wolno przechodzę ten event i może to nie robi aż takiego wielkiego wrażenia, bo to jest która tura dziewiąta, ale tura dziewiąta, a i Zamasu zadaje 9 milionów, więc no. Nie, no moim zdaniem to jest po prostu cudne, Eza. Cudne. Build pod additionale, panowie i panie, o ile jakieś są. To wydaje mi się prosty wybór. Jeżeli chodzi o Trunksa, to samo. W sumie to nawet u Trunksa to wszystko oprócz krytów, bo kryt to jest jeden z głupszych wyborów. Nieważne, że ja go tak budowałem, jak go dostałem na początek, ale to było kilka lat temu. Jak karta wychodziła. <clears throat> Błędy młodości i tak dalej. W sumie czemu by nie? Wezmę, urozmaicimy. <clears throat> I wezmę tego Active Skilla Vegito tylko po to, żeby mieć KO screena. Więc jak szaleć, to szaleć.
どうした？俺のスピードにはついてこられないか。
No, z Active Skillem to się postarali. Pięknie im to wyszło. Ale dobra, teraz jest idealnie. Mogę polecieć ze wszystkim, więc tak w sumie zrobię, więc najpierw... Albo nie, ja chcę OST tego. OST Int Zamasu na tą turę.
正義の光よ、我を撃て。悪を滅せぬ弱き神は不要なり。
Pięknie. 600 koła defa i jeszcze raz, bo tego nie czytałem. W ogóle całkiem ładny sticker, tylko fajnie by było, jakby ta taka aura w tle by była jakaś taka bardziej wyróżniająca się, a nie tylko takie pobłyskiwanie. No ale dobra. Tutaj zwiększa sobie tylko atak w tej formie, więc to już jest różnica. Ki plus 6, atak 300%, def 100% i dalej ma redukcję obrażeń 30%, to trzeba pamiętać. <clears throat> Dodatkowy atak 50% i szansa na kryta, kiedy atakuje. Wysoka szansa to chyba było 50%. Robi dodatkowy super atak za każdym razem, kiedy zrobi dwa ataki w walce, tak? No tak. I to się aktywuje raz na turę. Dodatkowy def 50%, kiedy robi super atak na 3 tury od zaczęcia tury. Tak, nie wiem, moje umiejętności czytania dokkanowego już się trochę upadły. Disables Enemies Guard i Superclass Enemies and Allies atak minus 10%, więc trzeba mieć to na uwadze. No ale dobra, teraz lecimy z tym Active Skillem. Ten w ogóle AGL Zamasu powinien mocno walnąć.
さあ、大地を貫き全てを洗い流そう。神の世の到来を祝う宴の始まりだ。絶対の雷。
Dalej uwielbiam to OST. No i dobra, ten Zamasu w środeczku ma 285 koła, Okej, powinno dać radę. No niestety nie uniknę Dokkan Mode'a. Ale zobaczymy, ile będzie na liczniku. Tutaj to ładnie przytankuje. Superkret od tego Zamasu. Tfu, Cella też powinien ładnie przytankować.
Pięknie. I ile na tym liczniku?
本気を見せてやる。
16 milionów tutaj. Czy ten Zamasu go wykończy w jedną turę? Jak on porobi jakieś additionale? Jak on zrobi additionala, to on po prostu 3 superki i po typie. W ogóle animacje jak na takie starsze karty, to ja jestem zachwycony. 18! O, wielbię. No i co, no co tutaj mówić, no najlepsze EZA w grze. Przepyszne. Także, no, dziękuję za oglądanie, widzimy się następnym razem. I co, no myślę, że następny odcinek to będzie z showcase'a Trunksa, więc do następnego. Na razie, cześć, cześć, powodzonka w szkółce, dzieciaczki.